Radio Victoria.
Za nami SuperBowl. Philadelphia Eagles na szczycie N F L.
Ekstraklasa nie przestaje zaskakiwać, faworyci bez punktów.
Mateusz Jagiełło.
I Przemysław Kucharzak, to jest Kurier Sportowy Radia Victoria.
To miała być noc Kansas City Chiefs. Ekipa z Missouri mogła napisać historię, zdobywając trzeci z rzędu tytuł najlepszej drużyny N F L, czego jeszcze nie udało się nikomu dokonać. Plany pokrzyżowała im jednak Philadelphia Eagles. Orły wzięły rewanż za SuperBowl z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i wygrały ubiegłej nocy czterdzieści do dwudziestu dwóch. M V P spotkania wybrano rozgrywającego Eagles Jalena Hurtsa, który zanotował w meczu trzy przyłożenia.
Tenis. Dobry występ w turnieju A T P pięćset w Rotterdamie zanotował Hubert Hurkacz. Polak odpadł dopiero w półfinale z późniejszym triumfatorem całej imprezy, Carlosem Alcarazem. Do finału w turnieju debla dotarł Jan Zieliński w parze z Sanderem Gilles. Polsko-belgijska para musiała jednak uznać wyższość duetu z Włoch Simone Bolelli i Andrea Vavassori. Dziś rywalizację na turnieju w Dosze rozpoczęła Iga Świątek, jej pierwszą rywalką Greczynka Maria Sakkari.
Za nami weekend Pucharu Świata w skokach narciarskich w amerykańskim Lake Placid, podczas którego znowu dobrze spisał się Paweł Wąsek, zajmując w sobotę jedenastą, a w niedzielę dziewiątą pozycję. Dwukrotnie punktowali również Aleksander Zniszczoł, dwudzieste piąte i siedemnaste miejsce, oraz Dawid Kubacki, który zajmował dwudziestą i dwudziestą dziewiątą lokatę. Swoje punkty do klasyfikacji Pucharu Świata w niedzielę dołożyli również Piotr Żyła i Jakub Wolny, dzięki czemu niedzielny konkurs z pięcioma Polakami w drugiej serii był najlepszym występem biało-czerwonych w tym sezonie. Triumfowali Johann André Forfang i Daniel Tschofenig.
Powody do radości mają polskie siatkarki występujące we włoskim klubie Conegliano. Joanna Wołosz i Martyna Łukasik w weekend podniosły Puchar Włoch po tym, jak ich drużyna pokonała w półfinale trzy zero zespół z Nowary i w finale takim samym rezultatem rywalki z Monzy. Jest to już trzecie w tym sezonie po Superpucharze Włoch i klubowym Mistrzostwie Świata wywalczone trofeum przez Conegliano, które przewodzi również ligowej tabeli.
Robert Lewandowski z kolejną bramką. Polak otworzył wynik wyjazdowego spotkania Barcelony z Sewillą. Ostatecznie Blaugrana wygrała ten mecz cztery do jednego, a w barwach ekipy Hansiego Flicka wystąpił również Wojciech Szczęsny. W tabeli La Ligi Barcelona ma dwa punkty straty do liderującego Realu i punkt do drugiego Atletico. Madryckie drużyny w tej kolejce spotkały się w meczu derbowym na Santiago Bernabeu. Spotkanie zakończyło się remisem jeden do jednego, a bramki zdobywali Kylian Mbappé oraz Julian Alvarez.
Chwilę triumfu na angielskich boiskach miał w niedzielę Tymoteusz Puchacz. Wypożyczony do najsłabszej drużyny Championship Polak zagrał dziewięćdziesiąt minut w pojedynku jednej szesnastej finału Pucharu Anglii przeciwko liderowi Premier League Liverpoolowi, a jego Plymouth sensacyjnie wygrało jeden zero. Oprócz The Reds na tym etapie z rozgrywkami pożegnały się także między innymi Tottenham czy Chelsea.
W tym tygodniu kibiców piłkarskich czeka nie lada gratka, a więc pierwsze mecze fazy play-off w europejskich pucharach. Już we wtorek i środę zagra Liga Mistrzów z wtorkowym hitem Manchester City Real Madryt na czele. Natomiast w czwartek na boiska wyjdą drużyny z Ligi Europy oraz Ligi Konferencji, w tym Jagiellonia Białystok, która rozegra wyjazdowe spotkanie z serbską Baćką Topola.
Teraz pora na najbardziej nieprzewidywalną Ligę Świata. Cztery najlepsze drużyny w tabeli Ekstraklasy z porażkami. W ten weekend Lech przegrał zero jeden w Gdańsku z Lechią, Jagiellonia jeden dwa w Mielcu ze Stalą, Raków na swoim boisku uległ jeden dwa G K S-owi Katowice, a Legia w Gliwicach uległa zero jeden Piastowi. Zwycięstwa nie odniosła również piąta Cracovia, remisując w Łodzi jeden jeden z Widzewem.
Takim samym wynikiem zakończył się także mecz Radomiaka ze Śląskiem, natomiast zwycięstwa przed własną publicznością odniosły Korona Kielce, tu jeden zero z Motorem Lublin, oraz Pogoń Szczecin, która pewnie pokonała trzy do zera Górnika Zabrze. Dziś na zakończenie kolejki Puszcza Niepołomice zmierzy się z Zagłębiem Lubin.
Do startu piłkarskiej trzeciej ligi pozostały jeszcze trzy tygodnie. W Skierniewicach już teraz pełna gotowość. W tym tygodniu Unia grała dwa sparingi, obydwa wygrane. dwa zero z drugoligowym K K S-em Kalisz oraz aż pięć jeden z trzecioligowym Sokołem Aleksandrów Łódzki. Dotychczasowy sparingowy bilans Skierniewiczan to cztery zwycięstwa i jedna porażka.
Nieco mniej optymistycznie sytuacja wygląda w Łowiczu. Pelikan przegrał na wyjeździe z Elaną Toruń zero do dwóch. Poprzednie spotkania kontrolne to dwa remisy i porażka.
W innych spotkaniach towarzyskich z naszego regionu K S Kutno pokonało Zryw Wygodę dwa zero, Żyrardowianka pokonała Milan, ten z Milanówka, nie z Mediolanu, pięć dwa. Porażki poniosły natomiast Mszczonowianka jeden cztery z Ursusem Warszawa oraz Mazowia Rawa Mazowiecka, przegrywając zero cztery z L K S-em trzy Łódź.
Towarzysko zmierzyły się także potęgi skierniewickiej okręgówki. Manhattan Nowy Kawęczyn pokonał w pierwszym tegorocznym sparingu Pogoń Bełchów siedem do czterech, co zapowiada emocje w walce o utrzymanie w lidze. Ostatni oficjalny nieprzegrany mecz Manhattanu miał miejsce dwudziestego ósmego września. Życie składa się ze wzlotów i upadków. Doskonale wiedzą o tym nasi koszykarze. W środowej dwudziestej drugiej kolejce drugiej ligi dwa zwycięstwa. Trójka Żyrardów pokonała u siebie Isetię Grodzisk Mazowiecki dziewięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt osiem, Księżak na wyjeździe ograł Lubliniankę dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt trzy. Z kolei w weekend dwudziesta trzecia kolejka przyniosła nam dwie porażki. Księżak przegrał z Bankiem Spółdzielczym Mińsk Mazowiecki osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt siedem, a Trójka pięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt osiem z Żubrami Białystok. To pierwsza domowa porażka Trójki w tym sezonie.
Szczebel niżej w trzeciej lidze grało Kutno. K S Buty nie grają, pokonali Świecki Klub Sportowy osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt jeden. Siatkówka. Lotnik Łęczyca uległ jeden trzy Wilkom Wilczyn w zaległym spotkaniu siedemnastej kolejki drugiej ligi. Przed nami derby regionu. W najbliższą sobotę Lotnik zagra na wyjeździe z Volley Team Żychlin. To Żychlinianie będą faworytem tego spotkania, obecnie zajmując trzecią pozycję w lidze przy jedenastej pozycji Lotnika. W poprzednim meczu tych drużyn Żychlin wygrał trzy zero.
A na koniec futsal. Kija Łowicz z minimalną porażką z Futbalo Białystok. Wynikiem trzy do czterech zakończyło się to spotkanie, choć nie brakowało szans na przechylenie szali zwycięstwa na stronę Łowiczan. Byłyby to bardzo cenne punkty w walce o utrzymanie w pierwszej lidze. Kolejna okazja w najbliższy weekend, domowe starcie z K S S S Lębork.
W ten weekend w Łowiczu miała miejsce dziewiąta edycja futsalowej Ligi Mistrzów Łowicz Skierniewice Żyrardów. W turnieju wzięło udział osiem ekip, trzy z Łowickiej Ligi Futsalu, trzy z Żyrardowa i dwie ze Skierniewic. Drużyny zostały podzielone na dwie grupy, następnie rozegrano półfinały, finał i mecze o trzecie miejsce. Triumfowała Fantazja Głowno w finale, pokonując Marbut Chąśno cztery dwa. Trzecie miejsce wywalczył K S Stefan Łowicz po zwycięstwie pięć zero nad Akademią Piłkarską Żyrardów.
A w tym kurierze sportowym to już wszystko. Kolejna dostawa informacji już za tydzień, a po więcej zapraszamy na stronę radio victoria kropka p l oraz na serwisy streamingowe.